No i rozpoczynamy zadania Koszmarów Czar. Na samym początku chciałem wam serdecznie podziękować za wszystkie wasze lajki, dislajki pod filmem, komentarze, cały ruch, co się dzieje, dołączanie na naszego Discorda, wsparcie YouTube'em, napiwkiem albo kodem Wazzigaming w sklepie. Serdecznie dziękuję, jesteście super. Pierwsze zadanie, które wykonamy, wyląduje sobie tutaj na wielkim lodowcu i wykonamy sobie zebranie przedmiotów. Ja już tutaj mam 11 na 20, nawet nie wiem, kiedy to się wykonało, chyba przez to, że jakąś tutaj grę testową odpaliłem na innym trybie i podczas zbierania zaczęło mi po prostu automatycznie zaliczać. Wszystko ładnie halloweenowo wygląda. Okej. No i 20 na 20, pierwsze zadanie, jak widzicie, liczy wszystko, co zbieracie totalnie. Nie ma żadnego problemu. A wylądowałem na tej miejscówce, bo możecie sobie kupić dodatkowo lotnię, która jest miotłą. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Drugie zadanie polega na pokonaniu dystansu w powietrzu przy użyciu miotły wiedźmy. No ja już tutaj szukam NPC. Oh my god. No i lecimy tutaj przed budynek. Dzień dobry. Wow, ale mega skin Edwarda Nożycorękiego. Kupuję miotłę. Ten skinek jest super.
No i przelatuję tutaj od razu na złowieszcze ziemię. Nie ma wykrzywionej kolei. O ja. Ciekawie, ciekawie. Od razu wam mówię, że jeśli chcielibyście to zrobić za jednym skokiem, pamiętajcie, że możecie sobie po prostu zrobić rampy. I przy budowie ramp używacie miotły. No, ta miejscówka wygląda super. No i zadanie numer 2 mamy wykonane. W zadaniu numer 3 musimy znaleźć i pokonać Billy'ego. Billy znajduje się na złowieszczych ziemiach. Ciekawy jestem, czy to już jego biją, czy... Dzień dobry. Koza. Czy coś z tych dyń wypada? O, skrzynki są w nich. No okej. <gasps> Myślałem, że to Billy z piłą. Gdzie on jest? O, to jest ta Billy Bomba. No ładnie. Ale ja szukam dalej Billy'ego. Jeszcze taka mgła jest na tej miejscówce. Wygląda to naprawdę sztos.
Jaki pluszak! Wow! O, czy tu jest Billy? Coś tutaj jest. Ale to wszystko wygląda creepy. Dajcie znać w komentarzu, czy podoba wam się miejscówka. Dobra, Billy pewnie jest tutaj na tej miejscowości. Na pewno. I... <gasps> O kurcze. <laughs> Telewizorek. Dobra, ja na razie tutaj robię małe cięcie i dam wam znać, jak znajdę Billy'ego. Jestem ponownie na złowieszczych ziemiach. No i patrzcie, gdzie dokładnie znajduje się Billy. Słyszycie te złowieszcze głosy? Z tego telewizora. To jest właśnie Billy. Ja tutaj sobie jeszcze troszeczkę zlutuję rzeczy. Wow. To jest creepy. Nie! I uwaga, uwaga. W tym miejscu patrzcie na to. Niszczę telewizor i pojawia się Billy. Ale on jest wściekły. Dziwne tylko, że on nie ma pokazanego życia.
Ale zabić go nie jest jakoś tak trudno. Pamiętajcie tylko, żeby dodżować jego ciosów. Przykładowo ja tutaj sobie miałem granaty uderzeniowe, mogłem go odbić. Przejeżdża jeszcze upiorny pociąg. No i jeśli pokonaliście Billy'ego, no to zaopatrzyliście również się w te Billy Bomby. Jakby co, na tej lokalizacji można znaleźć te Billy Bomby, jest tego całkiem sporo. Tylko trzeba mieć oczywiście szczęście. Ja znalazłem je ostatnio tutaj w stodole i między sianem. Tutaj na północy. Tak jeszcze z czystej ciekawości sprawdzę. Ukryj się? Wow! <laughs> To jest świetne. Nawet nie jestem pewien, czy tutaj nie wypadły mi z tej dyni. Bo w dyniach są również skrzyneczki i takie ciekawe rzeczy. Dobra, i przechodzimy do następnego zadania. W następnym zadaniu musimy zadać przeciwnikom obrażenia za pomocą Billy Bomby. Billy Bomby mam. Teraz trzeba tylko znaleźć tutaj jakiegoś przeciwnika. Akurat teraz nie ma żadnego, jak jest potrzebny. No nic, będę musiał się oddalić od tej lokalizacji. A, i jeszcze przy okazji, jak jesteśmy tutaj, pamiętajcie, że jest zadanie odwiedź złowieszcze ziemię oraz zaświaty, tak więc jednocześnie będą nam się te zadania wykonywać. Cześć Gwenpool. Proszę od ciebie od mikropistolety. I lecimy cały czas na zachód. Pokażę wam jeszcze tutaj miejscówkę, gdzie możecie znaleźć furę. Jest ich nieco mniej, ze względu, że pozmieniali mapę.
77 osób, a ja nie widzę nawet jednego przeciwnika. O! Cały oddział przed sobą. No i dobra, Billy Bomba. Dwie osoby. I zadanie mamy wykonane. Przechodzimy do następnego. Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem Wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam Wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to Wasz komentarz będzie wyróżniony. W następnym zadaniu musimy zadać przeciwnikom obrażenia piłą łańcuchową. No i tutaj przykładowo na posępnym przejściu możemy tą piłę łańcuchową kupić. Już Wam pokazuję, który NPC to ma. Czy oni mnie dalej gonią? Dzień dobry. Antek. Czy on się nazywa Antek Ząbek? Antek Ząbek. Tak, on się nazywa Antek Ząbek. No genialnie. No i tak oto prezentuje się piła. Prawie tak jak mój kilof. I musimy zadać 1500 obrażeń. To jest bardzo dużo. Wow. Się trochę podleczyć.
I jedziemy dalej. Prawym przyciskiem mamy tutaj taki wślizg. A lewym 75 obrażeń. Myślę, że to jest naprawdę to przesada. Do każdego przeciwnika na dwa strzały możemy zlikwidować. Przydałby się, no te NPC-ty z pogodynki, ale niestety są strasznie daleko. Tam nie dam rady dolecieć, ale zobaczę jeszcze, czy nie będzie tutaj przypadkiem. Będą. Bo to jest drop Ironmana. To po prostu stąd sobie przelecę gdzie indziej. To jest wszystko pomieszane. Mamy Halloween, biegam z piłą, ale z drugiej strony mam buty Ironmana. O, są przeciwnicy. Ślizg. O, świetnie, bo ten akurat miał jeszcze osłonę. Pamiętajcie o dobijaniu powalonych. Oj, oj, oj. Czy jednak można trochę tych obrażeń dostać, pomimo tego, że piła jest dobra. <laughs> Niestety, jednak wywaliłem się z tą piłą. No i dzień dobry ponownie. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Teksańska masakra piłą łańcuchową normalnie. Po wystartowaniu kolejnej gry. No i pięknie, czy zadanie zaliczone? Zaliczone zadanie. No i pozostało nam już tylko i wyłącznie ostatnie. A w ostatnim zadaniu wszystko, co musimy zrobić, to odwiedzić złowieszcze ziemię oraz zaświaty w jednej grze. Zostawiłem to na sam koniec. Zaś w złowieszczych ziemiach już byłem, no i zostało mi już tylko i wyłącznie dostać się do zaświatów.
Oj, oj, oj. No i to by było na tyle z zadań. Tego zadania mi teraz nie <laughs> wyświetla, bo ja je wykonałem w ostatniej grze, ale to jest właśnie całe zadanie siódme. Odwiedź złowieszcze ziemię oraz zaświaty. No i jeszcze taka ciekawostka, mamy tutaj NPC Mephisto. Możemy poświęcić 20 zdrowia, aby przyjąć dar. Możemy zresetować jakiegoś naszego towarzysza oraz tutaj zapytać go. Ja sobie tak losową broń jeszcze odpalę. Pyk, 20 życia tracę. No i dziękuję serdecznie wszystkim za oglądanie, za lajkowanie, za wspieranie. Zapraszam na naszego Discorda, Wazzilandia. Dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy podobał wam się ten odcinek halloweenowy, czy będziecie za jakieś skiny brać. Dajcie znać, czy nie możecie się już doczekać kolejnych zadań. Ja wam dziękuję serdecznie za całe wsparcie. No i widzimy się w kolejnych zadaniach. Życzę wam miłego dnia, czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej! Sprawdźmy, czy da się zabić tymi kupieniem broni. <gasps> Nie masz wystarczająco zdrowia, czyli nie da się. Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy Wazzigaming w sklepie. Hej!